Witam wszystkich w kolejnej serii. Jak widzicie, zajmiemy się grą Dragon Age Początek. Wybraliście tą grę w głosowaniu i, i dobrze, no. Mieliście wybór, wybraliście tą, nie ma problemu. Ja wybrałem te, w które chciałbym zagrać. Dragon Age była jednym z nich. I wybraliście, kurwa, powtarzam się, wybraliście ją i zagramy w nią. Jak widzicie, ja troszkę pograłem, musiałem sprawdzić, czy wszystko się będzie dobrze nagrywać. Mam nadzieję, że dźwięk, że dźwięk będzie w porządku. Grafikę też mam dosyć wysoko ustawioną, mam nadzieję, że nie będzie nam klatkować. A, i mam jeszcze tutaj dwa dodatki, mianowicie, mianowicie mamy zbroję krwawego smoka. Kawałek będziemy mieć tej zbroi już od razu. I kamienny więzień. Tak, miałem takie dwa kodziki w grze. To miałem E A Classic kolekcję. Chyba, nie wiem, za trzydzieści złotych, nie wiem, coś, coś takiego. No. Jest oczywiście producent, producentem tej gry jest Studio BioWare, a wydawcą Electronic Arts. Myślę, że to są bardzo znane marki, producent jak i wydawca. A i oczywiście jest tutaj y, pełen polski dubbing i wydaje mi się z tego, co zdążyłem już usłyszeć, że jest dobrze wykonany, bardzo dobrze. Yy, gra miała swoją premierę szóstego listopada dwa tysiące dziewiątego roku. Jest to gra R P G fantasy, czyli coś dla nas. No. I chyba tyle. I chyba możemy zaczynać. Mam nadzieję, że będę się z nią świetnie bawił i wy też. Dobra, to jedziemy. Nowa gra. Teraz się wczytuję, zobaczymy cutscenkę, potem wstępniaka. A ja już się teraz zamykam, żebyście mogli na spokojnie obejrzeć.
Zakon naucza, że to ludzka pycha sprowadziła na nasz świat mroczne pomioty. Magowie chcieli posiąść niebiosa, lecz zamiast tego zniszczyli je. Zostali wygnani, spaczeni i przeklęci z powodu swego zepsucia. Powrócili jako potwory, pierwsze mroczne pomioty. Stali się straszliwą plagą, niestrudzoną i niepowstrzymaną. Najpierw upadły królestwa krasnoludów. Potem pomioty ruszyły na nas z głębokich ścieżek, aż stanęliśmy na skraju unicestwienia. Wtedy przybyli szarzy strażnicy. Elfy i ludzie, mężczyźni i kobiety, żebracy i królowie. Szarzy strażnicy poświęcili wszystko, by powstrzymać siły ciemności. I zwyciężyli. Od tego zwycięstwa minęły cztery stulecia, a my wciąż czuwamy. Trzymamy straż na wypadek, gdyby pomioty powróciły. A ci, którzy obwołali nas kiedyś bohaterami, zapomnieli. Jest nas niewielu. Nasze ostrzeżenia zbyt długo były lekceważone. Możliwe, że jest już za późno. Na własne oczy widziałem to, co nadciąga zza horyzontu. Stwórco, wspomóż nas.
Okej. Widzieliśmy klimatyczną cutscenkę, czyli będziemy walczyć z demonami i chyba będziemy musieli wstąpić do y, szarych strażników. Tak mi się przynajmniej wydaje po obejrzeniu tego wstępniaka. Ale teraz mamy tworzenie postaci. I co? No będziemy grać raczej mężczyzną. Rasa. Elf i krasnolud. Nie chcę krasnoludem ani elfem. Człowiekiem chcę. Już na pewno wojownikiem. Chociaż to jest łotrzyk, tak? Nie. A pochodzenie? A pochodzenie się zmienia. U, to jest ciekawe. Jakie tu jest? A nie, magil nie. Łotrzyk, człowiek szlachcic. Tak, a ciekawe jakbym rasę zmienił i na przykład... Aha. To jeszcze tak można zmieniać. Fajnie, fajnie, nie powiem. Ale nie, my bierzemy człowieka, wojownika. Szlachcic. Aha, czyli już mamy, wiemy, że mamy starszego brata. Dobra. Tutaj wszystko.
Witaj.
Coś powiedziałeś? Ustawienia. A to są losowe. Nie no, ja losowych nie chcę. Co to jest tatuaż? A tatuaże z chęcią. Taki. Kolor tatuaż. Nie, czarny. Intensywność ok. Ale... Kurde. Ech. Jak zostanie taki. Dobra, włosy. Eee, he, he, he. Nie, nie chcę warkoczyków. O, fajnie, możemy go obracać, dobrze. Kurde, ja chcę krótkie, zwykłe włosy. No takie chyba miałem, no dobra. Chociaż? O! Takie będą idealne, dobra. To jest broda. Uuu, nie? Nie, za duża, nie. No nie, na pewno nie. Mieliśmy taką fajną. Tak, ta zostanie. Kolor. Nie chcę rudego, na pewno nie. Macie tutaj czarny, ziomale? Czarny taki. O tak, taki będzie dobry. Z brwi. O, nie, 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 bez brwi na pewno nie.
Nie, takie też nie. Takie, dobra. A tu jeszcze zarost możemy wziąć, spoko. Dobra, coś takiego. Eee, Nie. No, tak jest. Oczy. Kształt oczu. Myślę, że... Dobra, rozstaw oczu. To jest dobrze. Kolor oczu. Kolor oczu. Tutaj... Takie. To jest dobrze. Nie będziemy tego ruszać. Czy my coś od nosa chcemy? No, krzywy troszkę jest, nie powiem. Kształt nosa. Nie macie tu normalnego nosa? No, trochę szpiczasty. Dobra. Kurde. Nie. Wysokość nosa. O tak, właśnie taką wysokość. Chociaż nie, trochę przesadziłem. Dobra. Okej. Usta, tego nie możemy, szkoda. Szyja, usta. Wysokość ust. Co? A uszy tu się ruszają? Ciekawe. Wielkość uszu. Wielkość. Dobra. Podobizna. Spojrzenie w górę. A, tu mamy sobie podobiznę, tak? Nie, tak sobie zostawimy. Okej. To było... Raczej, raczej... Chyba coś takiego możemy wziąć. Oje! <laughs> To by było nawet niezłe. Ale nie, zostawimy takiego bydlaka. Głos.
Straciłem koncentrację!
Mądry.
Jak się masz?
Witaj.
Witaj.
O!
Niech to! Zaklęcie przepadło!
Gothic? Kurwa, bezimienny.
Ta broń nie działa!
Dobre.
Przyjemność po mojej stronie.
Witaj!
Nie bierzemy Beziego.
Witaj.
Tego, bez, bez jaj, to jest... A rozumiem, że nazwiska nie mogę, tak? Kurwa, mega. Mega Coastland, Mega Koksu. Ale co, nazwiska już nie? Nazwiska nie, no dobra. Mega Koksu Coastland. Dobra, i mamy postać. Siła, siła. Na pewno damy w siłę. Zręczność nie. Damy sobie w spryt, w kondychę. No i jeszcze raz w kondycję. Dobra, teraz dalej. Punkty do wykorzystania. Jeden tylko. Oj, szkoda. Nie, ważenie trucizn, nie? Raczej weźmiemy chyba sobie taktykę. Tu mamy rozwinięte, dawaj taktykę. Punkty do wykorzystania. Wojownik. Dwie bronie, łucznictwo, broń, tarcza. To już mamy? Dobra, broń dwuręczna. Okej. I to sobie weźmy. I graj. Dobra, jedziemy. Albo anuluj. Coś mi tu nie ma... Kurde, wymagana. Aha, aha, to jest zręczność wymagana do tej, a ja mam siłkę. To może sobie weźmiemy jednak w broń dwuręczną. Chociaż, chociaż dobra. Dobra, gramy. Jaki bierzemy? Normalny, zaryzykujemy na normalu. <coughs> Oj, sorry. No, wczytuj mi ładnie, bo już mi tutaj kwadransik wybija.
No, co jest z tobą?
Przez pokolenia twoja rodzina, Couslandowie, zarządzała ziemiami Wysokorza. Dzięki sprawiedliwości oraz powściągliwości zdobywając sobie lojalność poddanych. Kiedy wasz kraj okupowany był przez Imperium Orlezjańskie, twój ojciec i dziad służyli królom, którzy toczyli nieustanne boje. Dzisiaj to twój starszy brat niesie sztandar rodu Couslandów w służbie korony. Nie przeciwko Orle, lecz powstającym na południu bestialskim mrocznym pomiotom.
Ufam więc, że twe wojska wkrótce tu będą.
Spodziewam się, że przybędą dziś w nocy, a jutro będzie można ruszyć w drogę. Przepraszam za opóźnienie, mój panie, to wyłącznie moja wina.
Nie, nie. Pojawienie się na południu mrocznych pomiotów wprowadziło chaos, prawda? Ledwie zdążyłem otrzymać wezwanie od króla. Najstarszego syna wyślę z żołnierzami. My wyruszymy jutro, jak za dawnych czasów.
Prawda, choć obaj mieliśmy wtedy mniej siwych włosów na skroniach i walczyliśmy przeciwko Orlezjanom, a nie potworom.
Przynajmniej zapach będzie taki sam. <laughs> Wybacz mi, Smyku, nie zauważyłem cię. Hał, pamiętasz mego syna?
Widzę, że wyrósł na silnego młodego mężczyznę. Miło znów cię widzieć, chłopcze.
No, i teraz wiemy, że się nazywamy Couslandowie. I tak jak mówiłem, mamy starszego brata. Aha, czyli są napisy. Myślałem, że nie ma napisów, ale nie będą potrzebne. Yy, I wzajemnie Ar... Arluchowie. Chyba tak.
Moja córka Delilah wypytywała o ciebie. Może następnym razem powinienem zabrać ją ze sobą.
Hmm, będziemy chyba tutaj raczej mili. To jest chyba kolega naszego starego, więc co tam? Może ładną córkę ma?
Świetnie. Ciągle opowiada o twej zręczności w walce. Wydaje mi się, że masz wielbicielkę, młody człowieku.
Zręczności?
Tak czy siak, Smyku, wezwałem cię nie bez powodu. Ponieważ twój brat i ja wyjeżdżamy, zostawiam zamek pod twoją kuratelą.
Ha, jesteś pewien? No chyba damy sobie radę, nie? Zrobię co w mojej mocy, ojcze.
To mi się podoba. Pozostaje tutaj tylko symboliczna liczba strażników, a w regionie należy utrzymać spokój.
Oj, sorry. Aha.
Wiesz, co mówią o myszach, które zostają bez nadzoru kota, prawda? Jeszcze kogoś musisz poznać. Proszę, wprowadźcie Duncana.
A któż to jest ten Duncan?
A to jest ten szary strażnik.
To zaszczyt móc gościć w twoim zamku, Ternie Cousland.
A wasza lordowska mość, nie wspominałeś, że obecny będzie szary strażnik.
Oj, co ty taki zdziwiony?
Duncan przybył niedawno, bez zapowiedzi.
Troszkę podejrzanie.
To jakiś problem?
No.
Nie, <laughs> oczywiście, że nie. Proszę o wybaczenie, byłem po prostu zaskoczony.
Tak jest, byłeś tylko zaskoczony.
Rzadko mamy przyjemność oglądać ich na własne oczy, to prawda. Smyku, mam nadzieję, że brat Aldus wyjaśnił ci, kim są szarzy strażnicy.
Tak, pokonali mroczne pomioty.
Obawiam się, że nie do końca.
Gdyby nas teraz nie ostrzegli o groźbie ze strony mrocznych pomiotów, połowa kraju mogłaby znaleźć się pod ich kontrolą, nim zdążylibyśmy zareagować.
Kto to jest? Kurde.
Duncan zajmuje się poszukiwaniem rekrutów. Nim razem z nami dołączy do pozostałych strażników na południu. Wydaje mi się, że ma na oku Sir Gilmora.
Jeśli mogę pozwolić sobie na śmiałość, chciałbym zwrócić uwagę, że twój syn także byłby doskonałym kandydatem.
No, ja chyba bym był w stanie się dołączyć do was.
Choć byłby to wielki zaszczyt, to mówimy tutaj o jednym z moich synów.
Aha. No właśnie.
Sam dopiero co stwierdziłeś, stary przyjacielu, że szarzy strażnicy to bohaterowie.
Nie mam aż tylu dzieci, żeby chętnie wysyłać je wszystkie na wojnę.
Aha.
Chyba że zamierzasz powołać się na prawo werbunku.
Nie obawiaj się. Mimo że przyda nam się każdy dobry rekrut, nie zamierzam naciskać.
Smyku, czy dopilnujesz, by pod moją nieobecność wypełniane były wszystkie prośby Duncana?
E, oczywiście, nie ma problemu.
Tymczasem odszukaj Fergusa i przekaż mu, by wyruszył pierwszy i poprowadził wojska do Ostagaru, dobrze?
To jest mój starszy brat, tak? Dobra. Eee, dobra, gdzie jest Fergus?
Bez wątpienia na górze, w swych komnatach. Spędza ostatnie chwile ze swoją żoną i moim wnukiem. Bądź dobrym chłopcem i zrób o co proszę.
Wnukiem.
Wkrótce porozmawiamy.
Spoko. Okej. I tak właśnie zaczynamy grę. Yy, zmienimy sobie może widok. Co my tutaj mamy? Karta postaci. Tak, jest zrobione wszystko ładnie. Aha. Nie, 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 tego nie chcę. Heroiczne osiągnięcia. Na razie nam nie, na razie dopiero zaczynamy, więc puściutkie jest wszystko. Yy, tutaj jest zaklęcia i talenty. Talenty, mega koksu. Spoko. Umiejętności. Tutaj mamy tak, spoko. Ekwipunek. No, mamy jedną część płytowa zbroja smoczej krwi. Oczywiście ona na razie jest za mocna dla nas, więc wiecie, odpuszczamy ją. Dziennik, dodatkowa zawartość. Uda się.
A, musimy się udać, dobra. Dobra, tu mamy iść do tego swojego brata. Mapa. Yy, czekajcie. Punkt fabularny, czyli mamy się udać tutaj, dobra. Taktyka. Taktyka, takie. Na razie drużyny nie mamy, główne menu. Aha, i tu mamy na przykład pauzę. Tutaj on sobie przejdzie tutaj, tak?
Dobry wieczór, mój panie.
Spoko. Dobra. Ja myślę, że się z wami tutaj pożegnam. No, mi się wydaje, że się szykuje nawet da kawał dobrej serii, bo coraz bardziej zaczyna mi się podobać ta gra. Mam, no i tyle. Mam nadzieję, że się wam początek podobał. Na razie jest miodnie, fajnie i żeby tak zostało do końca. Więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!